Tak nie robimy. Żeby dodawać pierwiastki do siebie, muszą być tego samego stopnia, no w tym przypadku jest to akurat spełnione i muszą mieć to samo pod pierwiastkiem. No dziewięć siódmych i siedem dziewiątych to na pewno nie jest to samo, więc dodawać nie możemy. Co wtedy zrobić? No wtedy musimy na tych pierwiastkach działać osobno. Natomiast pierwiastek dziewięciu siódmych ani siedmiu dziewiątych może nam się nie kojarzyć, że da się w ogóle wyliczyć. Natomiast pamiętajmy, że tam są ułamki pod spodem. Jak mamy ułamki, ułamki to jest dzielenie. W dzieleniu możemy sobie rozdzielać. Osobno liczyć pierwiastek z licznika, osobno z mianownika. I tak też zrobimy. Pierwiastek z dziewięciu siódmych dodać pierwiastek z siedmiu dziewiątych. No i rozbijamy osobno. Pierwiastek z dziewięciu przez pierwiastek z siedmiu, dodać pierwiastek z siedmiu, pierwiastek z dziewięciu. W mnożeniu i dzieleniu możemy tak rozdzielać. A ułamki to, są, to jest dzielenie, więc możemy. I teraz tak, zastanówmy się, czy któreś z tych pierwiastków nie są dla nas do wyliczenia. No i oczywiście pierwiastek z dziewięciu jest do wyliczenia, no bo jest to po prostu trzy, bo trzy do kwadratu daje dziewięć, więc pierwiastek z dziewięciu to jest trzy. Czyli możemy zapisać, że mamy trzy przez pierwiastek siedmiu, dodać pierwiastek siedmiu przez trzy. Mamy dodawanie ułamków. Żeby dodawać ułamki, musimy mieć wspólne mianowniki. Najprostszą metodą, taką, która zawsze nam zadziała na dojście do wspólnych mianowników, to jest wymnożenie mianowników po prostu przez siebie. Czyli inaczej, pierwszy ułamek muszę rozszerzyć przez trzy, drugi przez pierwiastek siedmiu. Pamiętajmy, że przy rozszerzaniu ułamków mnożymy i górę, i dół, żeby nie zmieniać wartości ułamka, tylko jego wygląd. No to jeżeli pierwszy ułamek rozszerzymy przez trzy, no to trzy razy trzy to jest dziewięć, trzy razy pierwiastek siedmiu to są trzy pierwiastki siedmiu. A drugi ułamek rozszerzamy przez pierwiastek siedmiu. No to u góry dostaniemy pierwiastek siedmiu razy pierwiastek siedmiu. Jak mnożymy dwa takie same pierwiastki kwadratowe, to zostaje nam liczba spod pierwiastka, czyli dostaniemy siedem. A na dole trzy razy pierwiastek siedmiu to trzy pierwiastki z siedmiu. Otrzymaliśmy w taki sposób wspólne mianowniki. No więc liczniki możemy dodawać i dostajemy szesnaście przez trzy pierwiastki siedmiu. Mamy odpowiedź B.